Dziwnie się czuję, nie wiem, czy to jest jakaś hala duża? Ja pierdolę. To są te schody, które widziałem, pamiętacie? Tak. O cholera. Czekajcie. W ogóle nie rozumiem, o co tutaj biega. Nie ma ciągle żadnych zadań. Dobra, nie wiem, czy dobre drzwi wybrałem, ale idziemy na dół. Gaszę światło, kurwa, nie mogę. Nie mogę to zapalone, nie mogę zgaszonym. Tu zapalimy. Tu chyba nic na razie nie ma. O cholera.
Agrippa, I need you to stay awake. Can you feel the syringe?
No, I can't feel anything. Alexander?
Yes?
Soon, I won't even be able to move, will I?
Your life is safe.
I don't doubt that. But will it be worth living?
Dobra, rozumiem, że to nawiązanie było do tego gościa chyba, co leżał wtedy, co mu tą krew podawaliśmy przez tą rurkę. Ja nie rozumiem w ogóle, po co oni wstrzykiwali im te strzykawki. No wiem, że tam był jakiś toksyczny grzyb chyba, czy coś takiego, ale nie mam pojęcia. Dobrze, krzesiwo. Dlaczego w ogóle oni te zastrzyki brali? Skoro później się nie ruszali i tak dalej. Nie wiem, czy w ogóle po tych zastrzykach zamienili się w potwory, czy jak? Ja muszę to zobaczyć, czy tutaj nic nie ma. Dobrze, tu nic nie ma. Strasznie dużo krzesiw, czyli to jest zły znak. To jest zajebiście zły znak, że chyba trzeba będzie od czegoś uciekać. Ja chcę tę grę jak najszybciej skończyć. Jak najszybciej. W ogóle mieć to z bani już. Ja pierdolę. Dobra, zostawimy otwarte drzwi tutaj. Chwila. Co? Laboratorium. Kurwa, znów trzeba będzie jakiś młotek wziąć. Pewnie to rozwalić, bo któryś z was pisał o laboratorium, że zajebiście strasznie tam jest. No już jak ktoś to zabił dechami, to naprawdę mam ochotę tam wejść i się rozgościć. O kurwa, ktoś tam wisi. Jak Jezus Chrystus dosłownie. Co za pojebana akcja. Co to w ogóle jest?
Ja pierdolę.
Help me. Pull the switch. Next to me.
Czekaj, czekaj. Stary.
Pull the switch.
Ten gościu się zamienia w tego potwora, widać po twarzy.
To me.
Oni się zamieniali, tylko...
Pull the switch.
Ja nie wiem, co się po tym stanie. Dobra, pociągnę to. Mam nadzieję, że cię zabiję.
Next to me. Thank you. You have my gratitude. My name is Agrippa. Who might you be?
Jak on żyje i go...
Daniel? Like the prophet thrown into the lion's den? <laughs> Tell me, are you among the lions, Daniel? You want to stop Alexander? Oh my, so Babylon shall fall, you say? <laughs> You worry too much. Alexander is toothless without an orb. He has one. That's not very promising at all. The sanctum is basically impenetrable, but guessed my own. It could be breached by another, but Alexander broke his, I mean, my own, a long time ago. Really? Well, if you tell the truth, by all means, seek out the pieces of the broken orb and mend away.
O Jezu. To znów z tymi kulami.
I believe he uses them for torture now. They practically leak madness, which is quite useful, I understand. There should be 6 of them. Look around the choir and the transept. You should be able to find them there. Daniel, I hate to bother you further, but if you're really going after Alexander, would you consider taking me with you?
Kto to w ogóle mówi?
I know it sounds ridiculous. I mean, look at me. But if you find anything concerning a man named Johann Reinhard, would you please bring it to me? I believe he was working on a way to help me. A recipe for some sort of potion, a tonic to free me from this husk of mine.
Rozumiem, że on jest w tym ciele tego gościa. Nie można do niego nawet podejść.
Who, me? I'm Heinrich Cornelius Agrippa. I was once quite important, you know. Baron Alexander has sustained my soul in this dead husk for years. Who knows how many? Hundreds, I presume.
Ale posrane.
Alexander is quite impressive in many ways, but he has grown impatient.
No, ktoś się chciał uwolnić. O proszę. Nie wejdę tutaj.
By me, I'm the next best thing. Alexander really None other than Johann Weyer.
Można to jakoś wyłączyć.
You've never heard of Johann Weyer? Mein Gott, boy, he's probably the greatest man in history, and you don't know him? Or is it the world who has forgotten him?
Jakoś nie wyłączy. Dosłownie jakby to było nagrane. Tak, któryś z użytkowników pisał w komentarzach o tym zbieraniu kuli. Ja nie lubię, jak ktoś piszecie w komentarzach, bo wtedy wiem, czego się spodziewać. Już wiem, że będzie coś pojebanego. Mam drugi lampion, dobra. W salach tortur. Zajebiście. Bardzo uspokajająco to brzmi. Dobra, szukamy notatki i fragmentów kul. Najpewniej po kule będziemy musieli wejść na górę, bo tam były jeszcze chyba 3 drzwi. 3 albo 4. Nie, 3. Ale mniejsza o to. Najpierw zobaczmy tutaj. Ja nie będę marnował. Cholera, otwiera się. Tu są sale tortur. Pierdol, zawsze myślę, że ktoś z drugiej strony dosłownie. O, stary psychiatryk. Ooo. Wychodzimy stąd. Najgorzej, jak za takimi drzwiami byłby potwór. Zapomniałem, że marnuję tą oliwę. Dobra, zostawię te drzwi pootwierane, gdybym miał się schować. Zawsze zostawiam otwarte. Trzeba oszczędzać oliwę. Prezbiterium. Dobra. A, tutaj się Kamil zgubił, pamiętam twój wpis, chłopie. O, jakieś dziecko słyszałem. Nie wiem, po jakiego grzyba wszystko jest tutaj puste. Dobra, wbijamy na górę. Do prezbiterium na samym końcu pójdę. O, kurczaczek. Mięso. No on tego raczej nie zje.
O kurwa, co to było? To chyba z kanałów coś. Nie. Pod nami jest jakaś maszyna. Na 100%. O cholera. Szybko wbijamy tam.
I know this. I've been here already. I know this taste. A taste of Damascus rose obfuscating the truth in a dim haze. They may sweep the traces from my memory, but my body remembers. These cuts speak volumes, even though my mind remains silent. They will be back. Oh, they will be back.
Z każdą minutą coraz mniej mi się to podoba. Za dużo tu jest drzwi. To ja nie wiem, kogo tutaj trzymali. Czy tych ludzi, którym podawali zastrzyki? Czy jakichś więźniów? O... Tu ktoś jest? Kurwa, ktoś tu był. To jakiś duch chyba. Dobra, tu nie ma czego szukać. Cała góra. Ja pierdolę, co to było? Czemu wszystko pogasło? Matko. Stary, co za posrana akcja to była. Chyba nadużywam tego słowa, ale w tej grze to jest... No nie wiem, czy pod nami nie ma jakiegoś dziwnego potwora. Wszystko pogasło. Tego się nie da odpalić już. Ja pierdolę, znów jacyś ludzie. Najdziwniejsze jest, że tylko w jednym miejscu światło nie zgasło. Tak, przy tych drzwiach. Czekajcie chwilę. Ciężkie drzwi tarasują drogę, to obok tego gościa, który wisi. Potrzebujemy notatki Johna Weyera. I potrzebujemy też kuli. Fragmenty znajdują się w salach tortur. Ale żadna z tych wiadomości nie jest pozytywna. Tak, nie było zadania teraz. Jak są zadania, to ja nie chcę zadań. Idziemy do prezbiterium. Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnego zła, żadnych potworów.
Dobra, w ogóle dzisiaj już sporo grałem. Możemy to zaraz kończyć. Nie ma powodu się w ogóle... Następne drzwi. Czuję się trochę jak z początku mapy, takie korytarze właśnie były. Ja... O kurwa, coś za tymi drzwiami, ten potwór. O stary, nie cierpię takich rzeczy.